Witam Was w moim programie T J Guns, ja mam na imię Tomek i ciąg dalszy sagi o bagnetach. Dzisiaj zajmiemy się bardzo polskim bagnetem, wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, który był drugim modelem bagnetu wprowadzonym w Wojsku Polskim w czasie drugiej Rzeczypospolitej. Od początku jednak, po ustaleniach trak-, traktatu wersalskiego i przyznaniu nam fabryki broni w Gdańsku, Mausera, no koniecznością stało się wprowadzanie i znaczy wprowadzanie, produkowanie akcesoriów do tej broni, czy oczywiście bagnetów i innych tego typu rzeczy, łódek nabojowych chociażby, ale fabryka broni w Gdańsku nie produkowała bagnetów. W latach dwadzieścia dwa dwadzieścia siedem zbudowano właściwie dwie fabryki, czyli fabrykę karabinów w Warszawie i fabrykę broni w Radomiu. Jednakże w związku z tym, jak wspominałem, fabryka broni w Gdańsku nie produkowała bagnetów, zlecono zbrojowni numer cztery w Krakowie, która produkowała bądź remontowała bagnety do Mannlichera tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć, dużo ich robiła, żeby opracowano nowy wzór bagnetu i produkować ten wzór bagnetu. W związku z tym, że zbrojownia numer cztery produkowała właśnie takie duże ilości tych mm, bagnetów do Mannlichera, stwierdzono, że no, oszczędne to będzie i zasadne, jeżeli nowy wzór bagnetu będzie na przykład pasował do pochew od Mannlichera dziewięćdziesiąt pięć. W związku z, w związku z tym w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku opracowano nowy wzór bagnetu, który był bardzo podobny do niemieckiego bagnetu osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem, czyli ten, co znacie, czasami wykopki i tak dalej, ten najbardziej popularny, to już jest praktycznie wzór trzydzieści pięć później, ale, ale generalnie to jest ten sam bagnet. Więc stwierdzono, że będzie podobny, jeśli chodzi o, o mm, wymiary i tak dalej, jednakże będzie miał smuklejszą głownię, czyli troszeczkę cieńszą głownię, czyli ostrze, żeby pasowało właśnie do y, pochew bagnetów dziewięćdziesiąt pięć, czyli y, od Mannlichera. Y, I właściwie to wszystko. Wprowadzono ten wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, on obowiązywał przez, y, przez kilka lat, jednakże stwierdzono, że w dwudziestym czwartym roku należy opracować nowy wzór bagnetu, uniwersalnego, który by pasował, nie będzie indywidualnie pasowany do broni i będzie pasował praktycznie do wszystkich modelów używanych w Polsce. Dalej to był bagnet jednowęzłowy. To jest bagnet wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, o którym dzisiaj tutaj mówię, czyli jest zbudowany bardzo podobnie do bagnetu krótkiego niemieckiego osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem.
Jednakże pierwszą charakterystyczną rzeczą, jaką się rzuca w oczy, jaką jest różnica pomiędzy niemieckim a polskim, polskie wszystkie mają skośne tutaj y, głowice y, tego bagnetu. Wszystkie niemieckie mają proste, ok? Więc ten bagnet, właściwie jeszcze nie było wtedy karabinka wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć, więc miał pasować do A Z-a. Czyli pamiętacie, nakładka ogniowa konieczna w tym modelu broni, dlatego żeby nie zniszczyć, więc on występował z nakładką ogniową. No oczywiście do regularnego Mausera, długie, pełnej długości, tak jak tutaj. Yy, Dalej to był bagnet mocowany tylko jednowęzłowo, czyli tutaj w wycięciu w głowicy, tak jak dokładnie tak samo jak bagnety niemieckie. Ja to zrobię troszeczkę niechronologicznie, dlatego że w następnym odcinku wyjaśnię, dlaczego Niemcy przeszli od bagnetów dwuwęzłowych do jednowęzłowego mocowania. Wcześniejsze modele, czyli osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt pięć, wszystkie miały dwuwęzłowe mocowania, prawda? Czyli cała plejada, że tak powiem, poprzedników. A Mausery dziewięćdziesiąt osiem i pochodne, czyli karabiny i karabinki, miały już jednowęzłowe. To nie tylko z tego względu, że na przykład tutaj był A Z i tak dalej, ale właściwie z innych względów, o których już wcześniej wspominałem w moich innych filmach, ale zajmiemy się tym w następnym odcinku. W każdym razie, wracając do tego bagnetu. Ten bagnet był na początku produkowany w Towarzystwie Motorów Perkun i później w fabryce broni w Radom. To są bagnety krótkie, o długości ostrza dwieście pięćdziesiąt milimetrów. Głowica, tak jak bardzo podobnie w dziewięćdziesiąt osiem zero pięć, tak jak mówiłem, jest jednowęzłowa. Tutaj wszystkie te elementy są bardzo, ale to bardzo podobne, oczywiście muszą być wymienne. Rękojeści oczywiście drewniane, tutaj są takie specjalne śruby, których, żeby żołnierz sobie zwykłym śrubokrętem nie odkręcił, potrzebujemy taki specjalny śrubokręt z wycięciem wewnątrz, więc tutaj to jest oczywiście zasadne. Tutaj mamy nacięcia odwadniające, tak jak w poprzednich bagnetach. Jednakże tutaj już jelec jest bardzo taki zredukowany, jednak stwierdzono, że w tych bagnetach nie potrzeba takiego długaśnego jelca. No broni wręcz, no raczej to nie będziemy się bawić takim krótkim bagnetem, więc już ten jelec tutaj nie osłania nam yy, ręki. Yy, dalej mamy tutaj bardzo dosyć grube ostrze, o wiele, znaczy o wiele grubsze, o milimetr czy tam półtora milimetra grubsze niż w poprzednim wzorze, wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, o którym wspominałem. Mamy piękne tutaj, ja go pokażę z bliska, wiecie, tam warto jest, żeby go pokazać, akurat ten egzemplarz. Ma tutaj piękne zbrocza.
Główna różnica, jaka jest między wzorem dwadzieścia dwa a dwadzieścia cztery, jeżeli nie mamy suwmiarki i nie możemy pomierzyć tego, tego ostrza, jest tutaj pióro. Tutaj pióro nie jest sfazowane, jest tutaj równej długości i nie jest ostrzone bojowo, tak jak na przykład w poprzednich dziewięćdziesiąt osiem zero pięć. Akurat ten bagnet w ogóle nie ma ostrzenia bojowego, że tak powiem, jest całkowicie tępy. Ten bagnet nigdy nie był ostrzony. Jest, jest w takim stanie, w jakim wyszedł z, z fabryki. Właściwie, no, za wyjątkiem tutaj troszeczkę rdzy i tak dalej. Leżał widocznie na jednej stronie tutaj, bo z jednej strony ma troszeczkę więcej rdzy niż z drugiej. Ma tutaj wzory oznaczenia, piękne bicia, piękne numery, Wojsko Polskie, orzełek i tak dalej. Um, bagnet ten się sprawował bardzo dobrze. Jednak w latach trzydziestych, no, wczesnych trzydziestych, czyli wraz z wprowadzeniem karabinka wzoru tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć, zastosowano jednak dwuwęzłowe mm, mocowanie bagnetu, wprowadzając wzór bagnetu tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Jednak ten wzór dwadzieścia dziewięć praktycznie niczym się nie różnił od, y, od tego, za wyjątkiem tego tutaj koluszka obejmującego lufę. Okay? Pokażę Wam teraz go szybciutko w zbliżeniu, jak on wygląda. Aha, jeszcze, jeszcze kilka rzeczy. Do tego pochwa do niego była jednostronna, czyli nie można było bagnetów włożyć dwustronnie. Okay. Dławiki. Dławik to jest, są takie dwie blaszki, które trzymają po prostu nam bagnet w pochwie, żeby nam po prostu nie wypadł, tak? Są takie dwie sprężynujące blaszki, to się dławik nazywa. Był mocowany tutaj nitem, u samej góry takie strzemiączko jest i ten dławik po prostu, czy ta śrubka właściwie, czy to jest śrubka, tak? Nie, nit taki. Po prostu można to wyjąć i ten dławik wyjąć do czyszczenia. Zaczep do, do żabki był tutaj troszeczkę sfazowany, czyli taki podcięty, żeby można było tą żabkę łatwiej, łatwo zdejmować i tak dalej. Um, nie jest to jakieś, jakieś skomplikowane ściąganie tego wszystkiego. Nie, nie będę tego ściągał. Ta żabka jest y, zrobiona przeze mnie, ale całkiem fajnie wyszło w sumie to. Więc, y, więc całkiem fajnie. Y, pochwa też jest do niego oryginalna. Udało mi się go kupić, Jezus, bodajże trzydzieści parę lat temu, już dawno, dawno, dawno temu w Polsce. Więc piękny bagnet. Chodźcie, zobaczcie go w zbliżeniu. No proszę, tutaj macie ten bagnet wzór dwadzieścia cztery w całej okazałości. Głownia jest jednosieczna z dwustronnym wklęsłym zbroczem. Ok, widzicie tutaj pięknie te, te zbrocze. On jest szerszy od zbrocza Bagnetu wzór dwadzieścia dwa, on ma trzynaście milimetrów wobec dziesięć milimetrów w bagnecie wzór dwadzieścia dwa. Szlif dwustronny wypukły, czyli te tutaj części nie są, nie są płaskie, są troszeczkę wypukłe. Pióro, pióro symetryczne, to co wspominałem, pióro symetryczne, jednosieczne, nie jest dwusieczne tak jak w bagnecie wzór dwadzieścia dwa, czyli tutaj nie jest sfazowany, widzicie? Ok. Mocowanie na karabinie na prowadnicy rękojeści z podparciem lufy o wklęsłe tutaj wyfrezowanie wielcu. Rękojeść z osłoną ogniową zachodzącą na tył głowicy, tutaj widzicie. Jest taka bardzo wyraźne zachodzenie tego. No, zaczas oczywiście ze sprężyną spiralną, to jest wszystko bardzo podobnie jak w tych w Mauserach. Otwór na wycior z odwodnieniem przez nacięcia z dołu okładek. W ogóle tutaj jest otwór na wycior, tutaj jest w środku, widzicie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, że po prostu tutaj wycior nam głęboko wchodzi do samego końca. Pochwa stalowa z gałką u dołu, z zaczepem przylutowanym wraz ze wzmacniającą owalną podkładką do płaszcza pochwy. Dławik, tak jak wspominałem, czyli te dwie blaszki, które, te dwie sprężyny płaskie, które trzymają nam bagnet w pochwie, z ostrogą, mocowany do płaszcza pochwy za pomocą pojedynczego wkręta. Ten wkręt już wygląda troszeczkę jak nit, dlatego wspominałem, że może to jest nit. Nie doczytałem tego wcześniej. Także no, to nie jest oryginalny finish, podejrzewam. Widać tutaj jest ślady rdzy i tak dalej, więc... Oznaczenia na nim tutaj mamy Perkun, numer seryjny sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset coś tam cztery, stemple odbiorcze, Wojsko Polskie, Orzeł Polski. Tutaj mamy troszeczkę zatarte na, głowi-, znaczy na, na głowicy bagnetu wzór dwadzieścia cztery. Może to będzie, może dobrze reflection znajdę, może sobie przyjrzycie się. Wzór dwadzieścia cztery. Wszystko bardzo dobrze działa. Okładki bardzo ładne, drewniane. No pięknie ostrze zachowane jest tego bagnetu. Niemalże sto lat ma ten, ten bagnet. dziewięćdziesiąt lat praktycznie. No ten bagnet nie był jakoś szczególnie długo w produkcji, jakieś pięć lat może, ale yy, no moim, to jest mój ulubiony bagnet tak naprawdę. Wzór dwadzieścia dziewięć, ok. Wszyscy się jarają tym wzorem dwadzieścia dziewięć, ale wzór dwadzieścia cztery moim zdaniem jest naprawdę, <laughs> naprawdę to jest solidny bagnet, uwierzcie mi. Mm. Jeszcze jedna uwaga. Głowica czasami się różni w tym bagnecie yy, kształtem. Czasami jest bardzo taka dziobata, tak jak, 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 yy, jak dosłownie, jak dziób ptaka, bardzo ostra. Czasami jest właśnie taka kwadratowa, taka bardziej, taka bardziej skwerowata, taka, yy, jak tutaj w tym egzemplarzu. Mm, no moim, naprawdę, moim zdaniem to jest piękny bagnet, uwielbiam go.
O, prawie bym złapał brazylijskiego Mausera. <laughs> E, solidna rzecz, naprawdę. No mam sentyment do niego, no właściwie on łazi za mną, wiecie co, z trzydzieści lat, dosłownie. Łazi ze mną ten, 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 ten bagnet z trzydzieści lat. Dawno temu miałem, mając dwadzieścia parę lat, kupiłem go w Polsce i do dzisiaj go już mam ze sobą. Chodzi ze mną wszędzie. Także taki sentymentalny się dzisiaj zrobiłem. <laughs> Kurczę. Ale bagnet jest naprawdę piękny, warty tego, żeby mieć go w swojej kolekcji i uważam, że to jest jeden z lepszych bagnetów, z solidniejszych, zrobiony według najlepszych standardów i, i, i uwielbiam po prostu ten bagnet. No troszeczkę ze sentymentu, nie? Dobra. Niechronologicznie będzie, następnym bagnetem będzie bagnet do wcześniejszych wzorów Mauserów. Niezbyt piękny, ale przynajmniej pozwoli mi zaprezentować ideę, jaka przyświecała właśnie zmiany tego dwuwęzłowego na jednowęzłowy system mocowania w karabinach niemieckich, karabinach Mausera, tak? Może troszeczkę opowiem jeszcze właśnie przy okazji karabinów Enfielda i, i przy amerykańskich właśnie, bo to, bo to też masę. Dziękuję Wam dzisiaj za wysłuchanie następnego odcinka o bagnetach. Subskrybujcie mój kanał, polubiajcie go. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Może o bagnetach. Jeszcze jeden zrobię film o Mannlicherach, o rozpoznawaniu. Obiecuję. I to już będzie wszystko. Okay. Trzymajcie się. Na razie.